Marta Wiśniewska po latach podała prawdziwy powód rozstania z Michałem Wiśniewskim. Marta Wiśniewska i Michał Wiśniewski swojego czasu uchodzili za najpopularniejszy par polskiego show biznesu. Przypomnijmy, kreska e ich kreska życie prywatne mogła śledzić cała Polska na ekranach telewizorów. Program T V N był hitem. Sama Marta Wiśniewska, zwana Mandaryn, stała się tak kreska E S bawna. Jednak mat kreska onkowie mimo wielu wspólnych sukcesów jednak się rozwiedli. Marta nie lubi wraca do przeszłości. Cho jest to nieuniknione. Bowiem Michał Wiśniewski jest ojcem jej dzieci. Jednak po latach, gdy nadal jej popularno osiąga niezłe wyniki, wyznała prawdziwy powód jej rozstania z Michałem. By był żal kreskanienia Michała Wiśniewskiego. Mandaryna wyznała w Super Expressie. Kreska E C B Z C Z, cie Michał nie poci G N B jej. Zasopinie zaczbapi alkoholu razem z nim. Nie odnalazłam się w tym. Obroniłam siebie, wyznaje Marta.
Michał Wiśniewski od lat był alkoholikiem. Tego Marta nie mogła znieść. Nie radzi ba sobie z uzale kreska nie nie mem kreska a. Marta opowiedziała o tym w rozmowie z tabloidem. W jego uzale kreska nieniach i si nie odnalazłam. Koniec kotców si nie odnalazłam. Obroniłam siebie. To ju kreska byb czas, gdy na tej, cie kreska C jeden znak byb w prawo, a drugi w lewo. Kropka dobrze, kreska E teraz mamy ju kreska taki kontakt. Kreska M O kreska M do siebie zadzwoni i pogada o dzieciach. Jakby i siekiera jest w plecaku, schowana czytamy. Michał obecnie nie pije. U boku kolejnej kreska on postanowi psi wreszcie ustatkowa.
And now I know my heart is a ghost town.